A z nami zwycięski Piotr Drozdowski po kapitalnym i błyskawicznym zwycięstwie na gali Babilon MMA. Piotrek, no chyba nie możesz nie być w pełni zadowolony z tego pojedynku.
W pełni jestem zadowolony, ale szczerze tak sobie to planowałem tą walkę. W głowie od samego początku było pewne zwycięstwo. Nie wiem, tylko nie wiedziałem, w jakim stylu, ale wiedziałem, że wygram, prawda? Nawet nie obstawiałem, że w żadnej tam możliwości, że będzie 3 rundy. Maksymalnie 2 sobie tam w głowie układałem.
Dużo ekspertów, obserwatorów mówiło, że jeżeli Piotrek obali, to już tego już przeciwnika z dołu nie wypuści. Ty czy też tak czułeś, że jak już obaliłeś, to ta walka będzie już do jednej bramki?
Tak, no ten, kto ze mną robił, to wie, że ja jestem z góry nieprzyjemny strasznie. Lubię kolana, lubię łokcie. Jestem bardzo brutalny z góry. Może nie znam jakichś wielu mega technik to kończących, ale jak się kurwa przykleję, to już kurwa ciężko mi oderwać.
Jakiś plan, jak wyglądał plan na ten pojedynek? Czy to od początku miało być atak i szukanie tego obalenia, czy chciałeś ten pojedynek przeprowadzić troszkę inaczej?
Chciałem w stójce się bić na początku, ale widziałem, że rywal zaczął machać trochę rękoma, zaczął szukać tej mojej bolącej nogi, okopanej, co miałem złamaną. Jeszcze teraz dodatkowo walczyłem z drugim kolanem nadrywanym wiązadłem i no, unikałem trochę tych jego kopnięć, ale jak uderzyłem pierwsze 2 ciosy, to od razu zaczął się chować za podwójną gardą, to wyczułem, że wycofywał się defensywa i od razu poszedłem do obalenia.
No, wspominałeś coś o tej nodze. Co z tą nogą jest? Bo wspominałeś, że nie jest to kontuzja, nie jest to uraz, który został przez twojego rywala wykonany.
Tak, no tu miałem na wcześniejszym Babilonie w Grodzisku złamaną kość strzałkową. Do tej pory tam lekkie coś czuję, jakiś narość się zrobiła na tej kości i ta powięź tam nie pracuje tak powinna, a w drugim kolanie sobie w trakcie przygotowań naderwałem wiązadło boczne.
No i chyba ten doping cię niósł, bo mam wrażenie, że to był najgłośniejszy doping jak na razie na tej gali.
No, dużo przyjaciół przyjechało z Żyrardowa i okolic, bardzo im dziękuję. Ogólnie w Skierniewicach czuję się jak w drugim domu, bo tu też trenowałem parę lat. No i tu ogólnie mam swój bilans 2-0, więc chętnie tu wrócę zawsze na 3-0.
No to jeżeli mówisz o tym powrocie, no to kiedy możemy cię zobaczyć znowu w oktagonie? Jakie są twoje najbliższe plany na kolejne pojedynki?
Moje najbliższe plany to 2-3 dni odpoczynku. Później wracam do roli politycznej, bo startuję do Rady Miasta Żyrardowa. Ale wybory się kończą 7 kwietnia i wracam do trenowania. Teraz będę walczył o głosy, tak jak w klatce. Głosujcie na mnie do Rady Miasta Żyrardowa.
Ale to mówisz o tym powrocie, ale ja się chciałem zapytać, czy to nie jest gdzieś czas też na trochę trudniejsze wyzwania z rekordem jakimś też lepszym zawodników?
Ogólnie, dopóki ja mam bilans ujemny, chcę się bić z ujemnymi. Będę miał wyrównany rekord, będę bił się z równymi rekordami. Będę miał dodatni, będę się bił dodatnimi. Taki mam cel.
To jeżeli chodzi jeszcze o tą politykę, to krótko dopytam jeszcze o może twoje najbliższe, o postulaty, o to, co będzie najważniejsze, co będziesz chciał zrobić, jeśli oczywiście dostaniesz się do samorządu.
Więcej zajęć z młodzieżą, jakichś miejsc, gdzie można spędzać wspólnie, rodzinnie czas. Przede wszystkim do sportu czy dyscypliny, wytrwałości, to czego teraz ludziom brakuje w tych czasach.
To co, bardzo dziękujemy i gratulujemy zwycięstwa.
Ja dziękuję, dziękuję za wywiad. Do zobaczenia. Dziękuję.